Siemandero, to znowu ja, wasz ulubiony youtuber. Zaczynamy kolejny odcinek z Forzy Horizon 5 z nowej playlisty festiwalowej zadania kolekcjonerskiego. Na miniaturze jest nowa BMK M5, która jest do zdobycia w tym tygodniu za 20 punktów, ale ja jeszcze nie zdobyłem, bo dopiero co odpaliłem kompika, więc zrobimy sobie to zadanie piękną tutaj BM-eczką, M8 z złotym kolorku, która się pięknie mieni w słońcu zachodzącym. No i dobra, przejdźmy sobie do zadania. Tak jak mówiłem, M5 tu jest 22 rok do zdobycia, więc zaraz ją sobie zdobędę. A tutaj mamy przedmioty kolekcjonerskie, mroźne przyjęcie, rozwal 10 bałwanów na stadionie Zimowa Kraina Czarów i mamy do zgarnięcia ubiór Smutna Głowa Bałwana. Dobra, gdzie jest stadion? Stadion jest tam, gdzie zawsze, od 3 lat. On się tylko zmienia co na przykład sezon, że tam twórcy sobie coś tu wymyślają. No i mamy teraz zimową krainę na stadionie, także sobie podjeżdżamy. No i bałwany podejrzewam, że będziemy mieli porozrzucane tutaj wszędzie, więc gdzie byśmy nie pojechali, tam znajdziemy bałwany. Proszę bardzo. Pierwszy ustrzelony, drugi. I teraz taka o, patrzcie, nawet na iglo jest tam bałwan. Fajnie by było, jakby naprawdę zrobili tak, że jest tylko 10 i ciężko je zdobyć, nie? No to tutaj już by było fajniejsza zabawa. Mamy trzeci. No i co? No i tak jak zacząłem mówić, pamiętajcie, że w trybie solo opcji przewijania działa zasada taka, że zadania kolekcjonerskie możemy nawet wykonać na jednym bałwanie. Czyli na przykład teraz rozwaliłem tego bałwana, cofnę czas, on z powrotem stanie na nogi i ja znowu mogę go rozwalić, nie? Więc no mówię, no to działa, ale co to za frajda? Sanki, bałwanik. Pojeździmy sobie chwilę, pozwiedzamy. Mamy tutaj lodowisko. Total Destruction. No i proszę bardzo, zadanie jest ukończone i zgarnęliśmy sobie właśnie smutną głowę bałwana. Przypominam o łapce, przypominam o subskrypcji. Widzimy się w kolejnych filmach, widzimy się na live'ach. I tyle. Strzałeczka. Do następnego, cześć. No i jak ktoś nie wie, gdzie zadanie fotograficzne znaleźć, zrobić, to też zapraszam na kanał, jest już film.